Recka prosto z piecka. Gra o sumie niezerowej, siódmy tom Algorytmu wojny. Pogadamy o tej finalnej części i w skrócie ogólnie o całej serii. Zatem zapraszam serdecznie. Gra o sumie niezerowej to de facto ostatnia, jak już wspomniałem, część cyklu militarnego SF Algorytm wojny, którego twórcą jest Michał Cholewa. I ci, którzy śledzą mniej więcej mój kanał, oglądają te podsumowania comiesięczne, gdzie mówię również o książkach, ci wiedzą, że generalnie ten cykl jest jednym z moich absolutnie ulubionych cyklów współczesnej literatury fantastycznej. Żeby być ścisłym, to ten cykl składa się tak naprawdę, a właściwie opowieści Algorytmu wojny składają się tak naprawdę z 8 tomów. Przy czym ten ósmy to jest zbiór opowiadań i historie w tych zbiorach w tym zbiorze opowiadań dzieją się mniej więcej w środku całości historii, więc powieść jako taka składa się z części 7, no ale w tym świecie mamy jeszcze zbiór opowiadań. W tej książce gigantycznej, bo ponad 600 stron, mamy też posłowie, w którym to autor stwierdza, że on jest chętny opowiadać dalej różnego rodzaju historie w tym uniwersum, w tym świecie i z tego ja się bardzo cieszę, ponieważ byłoby mi smutno, gdybyśmy w ten sposób zakończyli przygodę z tym uniwersum. Ale w skrócie dla tych, którzy nie wiedzą. Mamy tutaj historię świata, jeśli dobrze pamiętam, 2200 któryś, to jest mniej istotne, która konkretnie jest to data, no jednak mamy to daleką, daleką przyszłość naszej rzeczywistości. W tej to przyszłości ludzkość skolonizowała różnego rodzaju układy planetarne, systemy słoneczne w dużej części naszej galaktyki, jednakże kilkanaście lat temu doszło do dnia, jeśli dobrze pamiętam, ten kluczowy moment w historii ludzkości, kiedy to zbuntowały się SI, sztuczne inteligencje i doprowadziły do niemal, na całe szczęście, całkowitego wygubienia ludzkości. Zatem ludzkość po tym dniu właśnie próbuje odbudowywać swoją cywilizację. Podzielona jest na trzy regiony kosmiczne, czy też galaktyczne, jak to woli. Mamy imperium silnie zakorzenione w tradycji chińskiej. Rządzi tym imperium cesarz. Mamy Stany Zjednoczone i mamy Zjednoczoną Europę. I te trzy siły próbują wyrywać sobie na przemian resztki, które pozostały po dawnie rozbudowanej ludzkiej cywilizacji, odnajdywać zagubione statki, zagubione kolonie, o których zapomniano po dniu, gdyż wykasowane SI wykasowały również w toku tej wojny lub ludzkość walcząca z tym SI wykasowała stare plany, stare mapy gwiezdne i wiele kolonii uległo zapomnieniu, drogi, marszruty do nich są nie do odnalezienia, więc w tym wszystkim obserwujemy historię Marcina Wierzbowskiego i jego ekipy, którzy są zwykłymi żołnierzami w zwykłym regimencie żołnierzy Zjednoczonej Europy. Oczywiście w toku tej historii, całej powieści, Marcin oraz jego przyjaciele będą mieli różnego rodzaju przygody zanurzone mocno w rzeczywistości, w świecie wojny, bo tu mamy nieustanną wojnę, walkę wywiadów, walkę jednostek specjalnych, ponieważ od początku tej historii, niestety lub stety, ale Marcin i jego przyjaciele natrafią na nieustanne kontakty z jednostkami specjalnymi Unii Europejskiej i siłą rzeczy zostaną wciągnięci w tryby tej maszyny jednostek specjalnych, więc i ich przygody będą mocno skoncentrowane z każdym kolejnym tonem już nie na szeregowym byciu w okopach, w błocie, w ponurej codzienności życia szeregowego żołnierza na froncie, a w czymś więcej, mniej lub bardziej nadającym koloru ich życiu, kolorów ich życiu. I muszę przyznać, że Michał Cholewa generalnie nie oszczędza swoich bohaterów i w toku całego cyklu niejednokrotnie będziemy musieli się niestety pożegnać z tą ulubioną postacią, z tym ulubionym przyjacielem. I tylko Michał Wierzbowski będzie nam tą historię de facto poprzez swoją postać opowiadał dalej, dalej do końca, który odnajdzie Michał lub też nie w finale siódmego tomu. A ten cały siódmy tom, on koncentruje się na finale tego wielkiego starcia i tutaj uwaga dla tych, którzy chcieliby całą tą historię bez jakichkolwiek spoilerów poznawać od początku, od pierwszego tomu, to dla was może być to niejaki spoiler, kiedy wam teraz zacznę pokrótce oczywiście i bez zdradzania szczegółów opowiadać o tym, na czym się koncentruje siódma część, więc ci, którzy chcą w tej chwili zakończyć i ruszyć, a ja was serdecznie do tego zachęcam, ruszyć do lektury Algorytmu wojny, no to w tym momencie dla was króciutkie podsumowanie całości tej serii. To jest dla mnie genialne SF militarne. Świetnym językiem napisane, naprawdę z wciągającą fabułą za każdym razem. To nie jest tak, że wszystkie 7 tomów stoi na tym samym poziomie. Wydaje mi się, że w okolicach czwartego, szóstego tomu mieliśmy nieco spadek jakości opowiadanych historii. Natomiast pierwsze trzy moim zdaniem są genialne i ten siódmy nawiązuje do tego. Jest tak naprawdę w jakiś sposób odświeżający. Być może dlatego, że autor miał troszkę więcej czasu, trochę później się ta ostatnia część pojawiła niż kolejne tomy w tym cyklu. Być może odświeżyło mu się trochę w umyśle, być może trochę jaśniejszym, z pewnej perspektywy spojrzał na to, co dotychczas było napisane w jego historii, choć w posłowie opowiada nam o tym, że całość ogólnie opisana była od początku, kiedy zaczął zasiadać do opowiadania historii Marcina Wierzbowskiego. No więc w każdym razie tak, to nie jest tak, że te wszystkie tomy są jednakowo na wysokim poziomie. Tam te wahania formy czasami się zdarzają, ale generalnie jest to bardzo dobry cykl. Są ze świetnymi rozpisanymi rozpisanymi i wymyślonymi generalnie mechanizmami, które rządzą bitwami kosmicznymi. W bardzo wiarygodny sposób. Oczywiście opowiadamy o bitwach kosmicznych w dużym cudzysłowie, no bo nie wiemy, jak potencjalnie, teoretycznie w przyszłości wyglądać one będą, ale to jakich naukowych rozwiązań tutaj twórca, jakie naukowe rozwiązania zaplata, by opowiedzieć nam w sposób wiarygodny o tych bitwach kosmicznych chociażby, czy o innych elementach tego świata przedstawionego, to wszystko wygląda i brzmi w sposób wiarygodny. Czy prawdziwy? No nie wiem, no nie wiem jak będzie, ale brzmi to, wygląda jakby właśnie tak bardzo prawdopodobnie, że mogłoby być. Przy czym autor czerpał swoją wiedzę nie po prostu z wiedzy w goglach, tylko korzystał z wiedzy swoich przyjaciół, znajomych, osób, do których pisał, by mu pomogli, by zweryfikowali tą naukowość w jego dziele i to ewidentnie widać. To czuć, że nie ma tu dużo rzeczy, które na pierwszy rzut oka moglibyśmy określić jako mambo jumbo SF. To wszystko naprawdę brzmi i wygląda w sposób taki, no wierzymy w ten świat. A to jest bardzo istotne, by dobrze się w danym uniwersum bawić, że my wierzymy w ten świat wykreowany przez twórcę, czy twórczynię, no w tym przypadku przez pana Michała Cholewę, i że wierzymy w te postacie, a postacie są równie prawdziwe. Nie ma postaci jednowymiarowych. Za każdą postacią coś się czai, jakaś historia, jakiś pogłębiony charakter, jakaś osobowość, którą odkrywamy na kolejnych kartkach lub kolejnych tomach tej historii. Zatem jeśli uwielbiacie, jeśli lubicie, jeśli generalnie interesuje Was militarny SF, to absolutnie cykl Algorytm Wojny jest dla Was, koniecznie Wam polecam. Naprawdę sprawdźcie. Dla mnie w tej kategorii to są dwa kciuki w górę. Także sprawdźcie. A dla tych, którzy troszkę Algorytm Wojny już znają, lub dla tych, którzy nie boją się delikatnych spoilerów, moim zdaniem, no to teraz pokrótce o grze o sumie niezerowej, czyli o finale tej historii. Tak jak powiedziałem, no spoilerów nie będzie dużych, ale ten siódmy tom dostarcza nam zamknięcie historii o tym, gdzie Stany Zjednoczone w połączeniu z Unią Europejską starają się obronić przed wielkim atakiem nagle ujawnionych sztucznej inteligencji, bowiem okazuje się, nam czytelnikom zostało to ujawnione pod koniec bodajże piątego tomu, że całym chińskim cesarstwem rządzą sztuczne inteligencje. Więc mamy tutaj starcie na poziomie egzystencjalnym, no bo jeśli sztuczne inteligencje wygrają, no to ludzkość zniknie jako taka. To nie jest kwestia tego, że jeden byt polityczny zastąpi inny byt polityczny na tej kolonii, w tym państwie, w tym mieście i tak dalej. Lecz jest to kwestia przeżycia dla całego ludzkiego gatunku. No i to wszystko, ten sposób na to, jak przegrywająca w każdym froncie, w każdym etapie Unia Europejska próbuje odwrócić losy wojny, jest bardzo ciekawy, jest bardzo fajny. Ściągnęliśmy tutaj, co zresztą zrozumiałe, do finału wszystkich znanych nam bohaterów, postacie, czy też pierwszoplanowe, czy drugoplanowe, znanych kapitanów statków kosmicznych, które oczywiście będą brały udział w naszej kluczowej ofensywie Unii Europejskiej i bohaterów tych szeregowych, tych żołnierzy, tych komandosów, tych oddziałów sił specjalnych. Oni tu wszyscy się pojawią i będą stanowili mniej lub bardziej kluczowe role w tej finalnej historii. No oczywiście, jak wam wcześniej wspomniałem, Michał Cholewa nie jest osobą, która stawia plot armor nad ukochanymi postaciami, czy to ukochanymi dla nas, czy być może również dla niego, bo ciężko jest wysnuć przypuszczenie, która postać jest tą ulubioną, jeśli jakakolwiek taka jest dla autora. Więc spodziewajcie się tu niestety pożegnania, kolejnych pożegnań naszych ulubionych postaci, o których byśmy chcieli, by przeżyły do tego czy innego końca tej opowieści. To, co mi trochę zgrzyta, ale bynajmniej nie jest to minus, o czym zaraz, to finalny dialog dwojga ważnych postaci. Mamy tutaj więc Marcina Wierzbowskiego, który w pewnym momencie rozmawia z kluczową osobą dla całości. Mam bowiem przyjemność lub nie rozmawiać w pewnym momencie z cesarzem. I ta rozmowa budzi we mnie głęboki sprzeciw, głęboką chęć polemizowania z tym wszystkim, co szczególnie cesarz nam tu ujawnia, co nam tu przedstawia i co sobą reprezentuje. Zaznaczyłem jednak, że to wszystko wzięte jest w nawias, ten głęboki sprzeciw i ta moja głęboka niechęć, gdyż to nie jest zarzut wobec twórcy, wobec Michała Cholewy, wobec tego, co on tu napisał, a zarzut wobec konkretnej tej postaci. To jest tak naprawdę duży plus, że dany fragment filmu, serialu, czy w tym przypadku książki wzbudza we mnie takie emocje, że chcę krzyczeć w tym przypadku do kart książki. Nieprawda, mylisz się, tak nie jest, jesteś nielogiczny, to się nie zgadza i tak dalej. Nie chcę krzyczeć na autora, że on popełni błędy. Chcę krzyczeć na postać, jak nielogicznie ona przedstawia pewną wizję rzeczywistości, czy pewną wizję wydarzeń, które nam tu prezentuje. I to jest z jednej strony coś, co budzi moją wewnętrzną niechęć. Ja bym chciał się tam pojawić. Chciałbym pojawić się w tym miejscu, wewnątrz tej historii i temu bohaterowi, tej postaci natrzepać i wytłumaczyć, bo się w sposób karygodny myli i u podstaw źródłem wszystkich problemów jest jej niezrozumienie tych mechanizmów, tych rzeczy, o których ona opowiada, a widzę, że tak głęboko wierzy i dzięki tym niezrozumieniom kształtuje rzeczywistość naokoło. Widzicie, jak naokoło mówię, jak nie chcę wam zdradzić, co się kryje w finale tej całej historii? Staram się nie spoilerować, tak jak wam obiecałem. Ale powtórzę się, choć budzi ta scena we mnie głęboki sprzeciw, jest to sprzeciw wobec tych słów, które mówią poszczególne postacie i finału fabularnego wewnątrz tej historii, a nie sprzeciw wobec pomysłu, jaki nam zaserwował na koniec Michał Cholewa. Choć jeden element sugerujący, że tak naprawdę duża ilość wydarzeń opisanych nam tutaj w poprzednich tomach, które wyglądały na wydarzenia, które wynikały z inicjatywy tej czy innej naszej postaci, że były sukcesem tej czy innej postaci. Tutaj nam jest to przedstawiane, ale przez postać, nie przez obiektywnego narratora, lecz przez pewną postać, bardzo potężną niemalże, o nieograniczonych możliwościach. Nie jako sukces naszych bohaterów z przeszłości, lecz jako z dawna dawien zaplanowany etap jego strategicznego myślenia, że właściwie wkład naszych bohaterów był zerowy, no to budzi już sprzeciw taki bardziej literacki do dzieła. No bo odziera się w ten sposób naszych bohaterów z pewnych sukcesów, z pewnych wydarzeń i osiągnięć z przeszłości, które to były okupione naprawdę dużymi stratami, czy to moralnymi, jeśli chodzi o zmianę osobowości, czy też ludzkimi, że pożegnaliśmy tą czy inną ulubioną naszą postać. Tymczasem tutaj jest nam sugerowane, że większość tych naszych sukcesów tak naprawdę nie miało żadnego znaczenia, bo wszystko działo się zgodnie z dawien dawna założonym planem, master planem pewnej postaci. I to już mi trochę zgrzyta. Takich rozwiązań fabularnych nie lubię, bo tak jak powiedziałem, to mi trochę odziera z przyjemności wydarzenia z przeszłości, co do których miałem duży jakby bagaż emocjonalny, no bo tam poczułem stratę, cieszyłem się, że pomimo tych strat się udało mniej lub bardziej, ale przeżyłem te konkretne wydarzenia, a teraz stawia się już je w zupełnie innym i nie najciekawszym dla mnie świetle. W podsumowaniu zatem, jeśli chodzi o samą grę o sumie niezerowej, jest to mocny finał, zamykający wątki, dający koniec wielu historiom, czy to personalnym, czy też w skali całego tego świata, dającym nam furtki do tego, by opowiadać o tym świecie. Więcej historii, więcej opowieści, również o tych postaciach, które tutaj niby spotkały swój tymczasowy przynajmniej finał. Zatem uważam, że gra o sumie niezerowej jest absolutnie godnym finałem, godnym zakończeniem całego tego cyklu. Trochę mi smutno, że już się z tymi bohaterami pożegnaliśmy, choć patrząc na to, co nam twórca przygotował na finał, to tak, to był ten czas, by to wszystko zamknąć, domknąć i nie odstawiać na półkę, ale uznać, że na razie to spokojnie może sobie odleżeć to uniwersum i ten świat. Więc ja jestem super zadowolony, że w końcu otrzymaliśmy finał. Super zadowolony z tego, jak on wygląda. Tak jak wam powiedziałem, z wieloma decyzjami fabularnymi bohaterów i postaci wewnątrz bym mocno polemizował i pewne rozwiązania fabularne ja tak osobiście, subiektywnie zdecydowałbym się, by inaczej się zakończyły, niż zdecydował o tym autor, ale no przyjmuję do wiadomości, to nie moje dzieło, nie moja wizja, lecz wizja tego autora, pana Michała Cholewy, co do którego mam wielki szacun, chociażby właśnie za ten cykl. Zatem, kończąc, Super bawiłem się w całym cyklu. Super bawiłem się przy grze o sumie niezerowej. Polecam Wam wszystkim serdecznie i tradycyjnie zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!